Mogę już?
No.
No to tradycyjnie przed rozpoczęciem odcinka musi być suchar. I dzisiejszym sucharem jest jak nazywa się <laughs> jak nazywa się właściciel sklepu z roletami?
Moja twarz. Roleciarz?
Szef Rolet.
Czemu?
<laughs> No.
Aha, szef rolet.
<laughs>
Szef rolet.
O Boże.
Where?
Dobra, ja już... <clears throat> Cześć, jestem Pomarańczowa Siła i goszczę dzisiaj, jak zwykle, na filmie Liczi, która jest na swoim tłuściutkim, słodziutkim, pulchniutkim szajerku.
M. Co się powiedziała?
<laughs> Nie powiedziałam, że jest gruby, powiedziałam, że jest tłuściutki i pulchniutki.
Co to za różnica?
<laughs> No, no.
Tak jest gruby. <laughs> No to tak, y, dzisiaj będziemy robić baga na, że na y, krainę.
Czekaj, ja sobie... Że na... Y, y.
Na y, y,
To, to tajemnicze, pokażemy to tajemnicze miejsce w Dolinie Ukrytych Dinozaurów.
fajnie będzie. Może.
Gdzie zarąbiście. Boże.
Może! O, on się tak sam ruszał. Łe, patrzcie! Dziki koń.
Gdzie?
Tu.
Nie jest dziki, ktoś po prostu...
No jest dziki, przed chwilą ten zdębował.
It's been a long day without you, my friend.
Ty, przeszłam! O nie.
Come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all
Nie, na pewno tam się dodaje. Wszystko się tu da.
No, to my się żegnamy.
Czekaj.
Co?
Dobra, żegnaj się. <laughs>
No, no to powiedz.
Trzymajcie się i cześć. O.
Pa.